Koszty pracy to jest nasza przewaga konkurencyjna, którą nadal powinniśmy wykorzystywać i kolejny element to wysokie kompetencje kadry inżynieryjnej, o której, jak wspomniał wcześniej pan poseł Sonik, to jest ten jeden z naszych towarów nieszczęsnych, towarów eksportowych. I wreszcie trzeci element to jest własna waluta, która w tym trudnym czasie pozwala nam prowadzić elastyczną politykę finansową, która państwu, przedsiębiorcom raczej pomaga, a nie utrudnia prowadzić działalność. Nie będę ja uczyć państwa, jak państwo mają konkurować na europejskim rynku. Ja rozumiem, że wymaganiem państwa w stosunku do nas, polityków, jest to, aby wspierać tę aktywność na konkurencyjnym, wolnym rynku. Poprawa konkurencyjności w zakresie chociażby w tym obszarze, o którym tutaj wiele osób wspomniało, czyli produkcji czy to meblarskiej, czy wykorzystującej przetwarzanie drewna, jest taka, żeby państwo nie musieli konkurować z dumpingowymi cenami, co jest powszechną praktyką na rynku europejskim. Rzecz, która od 2 lat jest procedowana w polskim prawie, możliwość sprzedaży bezpośredniej. Mogą to robić rolnicy w całej Europie, nie mogą tego robić polscy rolnicy z niewiadomych powodów, z niewiadomych przyczyn. Ta ustawa procedowana jest przez Polskie Stronnictwo Ludowe, które za to odpowiada. Już mówię, od ponad 2 lat polski rolnik nie może sprzedawać swojego mleka, swojego mięsa w sposób legalny i jawny ze swojego gospodarstwa. To jest rzecz bezwzględnie do naprawienia.
Dziękuję.
I drugie, wędzenie metodą tradycyjną.
Dziękuję. Dziękuję.
My nie wiemy, polski MSZ nie wie, ilu ma urzędników w tej chwili w Komisji, w Parlamencie Europejskim, w Radzie, a to często na tym poziomie powstają pierwsze decyzje.
Przepraszam, ale ucieka, przepraszam, ucieka nam czas.
Więc mechanizm, przepraszam, ale mam go najmniej w tej rundzie, pani redaktor, więc proszę pozwolić mi skończyć zdanie.
Proszę jeszcze powiedzieć tylko, proszę.
Powinniśmy stworzyć mechanizmy koordynacyjne.
Przepraszam. Proszę Państwa, ale
2 lata temu założyliśmy Fundację Lepsza Polska, która powstała głównie po to, żeby zajmować się właśnie i zrozumieć problemy i bariery rozwoju małej i średniej przedsiębiorczości w Polsce.
Przeprowadziliśmy w ciągu ostatniego pół roku, przeprowadziliśmy cykl 30 taki projekt badawczy, ale taki, który ma nam pozwolić stworzyć pewne rekomendacje polityczne. Przeprowadziliśmy rzeczywiście nie z panem, do pana nie trafiliśmy. Też muszę powiedzieć, że to nie było łatwe znaleźć 30 rozmówców reprezentujących różne branże w południowej Polsce, którzy chcieliby nam opowiadać o rozmaitych ograniczeniach i barierach, jakimi się spotykają, ale te 30 wywiadów bardzo pogłębionych, bardzo poważnych przeprowadziliśmy. Raport z tych badań będzie publikowany w przyszłym tygodniu.